Prawo i nakazy obecnie nie kojarzą nam się z mądrością i z roztropnością i z takim wysokim stopniem zaawansowania moralnego człowieka. Ale jednak pomyślmy, co by to było, gdybyśmy nie mieli Bożych przykazań, gdybyśmy nie mieli prawa objawionego przez Boga, gdybyśmy nie wiedzieli, co to jest sprawiedliwość, bo gdybyśmy nie wiedzieli, co jest sprawiedliwe, a co nie jest sprawiedliwe. Zapanowałby w naszym życiu, w naszym świecie, w naszym społeczeństwie chaos, totalny chaos. Może to jest taki moment, w którym warto podziękować Panu Bogu za to, że objawił nam sprawiedliwość, że pokazał nam, co jest sprawiedliwe, a co nie jest sprawiedliwe. Że Boże przykazania, to co Bóg nam objawia o właściwym sposobie życia, że to jest dar. To jest dar, za który możemy podziękować.
Ten krótki fragment dzisiejszej Ewangelii pokazuje nam pewną zasadniczą prawdę. Bardzo często jest tak, że kiedy patrzymy na przykazania, które mają być dla nas jakimś drogowskazem, jakimś kierunkiem, w którym winniśmy podążać, próbujemy na różne sposoby znaleźć takie, które byłoby tym najważniejszym. Już abstrahując od tego, na którym najczęściej się skupiamy, to jednak jest tak, że w każdym z nas tkwi taka pokusa, żeby znaleźć to, co jest najistotniejsze, zabezpieczyć się w ten sposób i dać sobie takie poczucie, że to najważniejsze przykazanie spełniam. Otóż nie da się wyabstrahować takiego, które byłoby ważniejsze od pozostałych, dlatego że one wszystkie razem stanowią pełną, złożoną całość. Bóg wypowiedział całe swoje prawo, całą zasadę postępowania w swoich 10 przykazaniach. I Pan Jezus, żeby ułatwić nam rozumienie prawa, postanowił skondensować tych 10 przykazań w to najważniejsze, jedno przykazanie miłości. Dlatego, że całe prawo i prorocy, tak jak o tym mówi Pan Jezus w Ewangelii, streszcza się w jednym nakazie miłości siebie, Boga i bliźniego. I jeśli zadajemy sobie pytanie o to, w jaki sposób winniśmy wypełniać prawo, o jakim wypełnianiu prawa mówi nam dzisiaj Jezus w tej Ewangelii, to mówi właśnie o prawie miłości.
Jeśli będziesz w swoim życiu robić wszystko, żeby nie stawiać miłości barier, żeby starać się miłość realizować, nawet wtedy, a może przede wszystkim wtedy, kiedy to kosztuje strasznie dużo, wymaga poświęceń, kiedy jest związane z wychyleniem, otwarciem serca na tych, których kochać trudno, jeśli będziesz w swoim życiu robić wszystko, by kochać i by to była miłość szczera, prawdziwa, rodząca się z twojego spotkania z Bogiem, nawet jeśli będzie czasami związana z różnego rodzaju niedoskonałościami czy upadkami, to to będzie twoim najlepszym wypełnieniem prawa, o którym mówi nam dzisiaj Jezus w Ewangelii. Bo na końcu czasów, jeśli Jezus o cokolwiek nas zapyta, to zacznie od pytania o miłość. Czy robiłeś wszystko, robiłaś wszystko, żeby pozwolić się kochać i żeby zrobić wszystko, by kochać? Miłość jest sercem prawa, więc tą miłością starajmy się żyć i tę miłość starajmy się w naszym życiu realizować i wypełniać.
Jeśli spodobał Ci się ten chlebak i chcesz wesprzeć rozwój naszych braci, wejdź na stronę www.akcjakonstelacja.pl.